Antek10. W dzisiejszym odcinku będziemy grali w Garden of Banban 3. Więc klikamy nowa gra. Tak, kiedyś próbowałem dla was nakręcić Garden of Banban 1, jednak mi się to nie udało. Mamy tu na pewno zegar dla rodzica szukającego swojego dziecka. Czas jest chyba. Aha, okej. Mamy tu znaczek. Tutaj stoły, jak widzę, zniknęły. Światło zgasło. I pojawiły się rysunki. Okej, będę miał dla was potem na pewno do ogrania jeszcze Garden of Banban 4. Dobra, także jesteśmy, widzowie. Garden of Banban i na początku są takie lagi. Także tak. Od razu sobie tutaj przejdźmy. Nie wiem, pozwiedzajmy to miejsce. O! Banban?
Glad to see you've made it. I don't know how you did it, but then again, you survived a giant elevator crash, so I guess I shouldn't be surprised.
To Banban znowu.
Also, again, I apologize for hitting you over the head. In fact, it is for this reason that I believe we should not meet face to face. You see, for whatever reason, I'm prone to violent instincts, and I do not trust myself to not give in to them again.
Ja przepraszam, że nie tłumaczę, ale jakby nie jestem zbyt dobrym tłumaczem, więc po prostu możecie sobie czytać.
I have locked myself inside of a surveillance room. That way I can help without being a danger to you. We are currently on the lowest floor to remain active before everything went awry.
Okej.
There are many floors below us, but they've all remained closed and abandoned for quite some time now. So just make sure not to fall.
Co to?
As for your children, I don't know exactly where they're being kept, but I know someone who does. Head to the aquatic sector.
Mogę tego na razie podnieść.
That's where he resides.
Znajdź dwie baterie do pilota. Czyli to jest bateria? Tak mi się wydaje. Tak, to jest bateria. No to idziemy jeszcze szukać drugiej. Gdzie może być druga bateria? Jeszcze na górze nie byliśmy. I tak, sterowanie jest tu okropnie trudne, ale no wiadomo, ja gram na tym, na telefonie, więc to też nie jest takie łatwe. Jak chce się...
No właśnie, jak chce się pograć. Zbierzmy drugą baterię i teraz chyba, jeśli się nie mylę, naciśnij ikonkę połączeń z dronem, aby... Okej. Dobra, no to teraz chyba muszę przycisnąć tamten przycisk. Więc droniku, tutaj poleciał tak. Jeszcze drugi. Przywołajmy drona tu. No i droniku leć. Okej, teraz mamy otworzone drzwi. Wow. To wygląda genialnie. Banban.
It just hit me that you need the key card to operate the cable car. Shouldn't be too hard to find one. Literally everyone had a copy. It's how you'd get from station to station.
Okej, mogę zebrać kredki, więc to zróbmy. Jakby trochę zaspoilerowałem sobie tę grę, więc wiem mniej więcej, co musimy tu zrobić. W takim razie, nie wiem, znajdźmy wszystkie kredki. Tak można to nazwać. Znajdźmy wszystkie te. Mamy tu notatkę. Ta notatka mówi o tym, że Stingerfin jest bardzo silną meduzą, więc podnieśmy sobie. To jest pomarańczowa czy żółta karta. Mamy tu kredkę, której wcześniej nie zauważyłem, także ją podnieśmy i poszukajmy dalej. Ale z tego, co jeszcze kojarzę, to może musimy wręcz wrzucić tam. Właśnie, musimy tam wrzucić kredki. Zobaczmy w ogóle, ile mamy. Nie ma więcej. Więc poszukam jeszcze po stołach. O, tu mamy jedną. Nabnab jest smutny. Ciekawe.
Podnieśmy sobie to. Przy Jumbo Joshu są aż dwie kredki. No nie dziwię się w sumie, ponieważ to duży rysunek. I tak na pewno ten odcinek będzie podzielony na, tak myślę, że trzy części. Może jeśli mi się uda, to zrobimy nawet live'a. Tak myślę. Ale jeszcze nic nie wiem. Więc warto by było jeszcze tak przeszukać sobie te stoły i sobie wrzucić kolejną, jakby nie było, kolejne kredki. Jedna, druga, trzecia, czwarta. I co teraz? Mam kliknąć to? Nie wiem, co to robi. Aby się nic takiego nie stało. Ale ja myślę, że to będzie ten skaner. O, jeśli czegoś nie posprzątałem, to dostanę jumpscare. A to będzie niebezpieczne. Może lepiej uciec z tego pomieszczenia, żeby nie dostać jumpscare'a. Okej. Tu nie powinienem dostać jumpscare'a, prawda? Tak? Udało mi się. Tak. Odbierz kartę w dystrybutorze. Czyli to chyba tam. Mamy fioletową kartę. Ciekawe. Dobra, także my sobie już wyjdziemy z tego pomieszczenia. I jak mówię, nagram też dla was po tym. O, nap, nap. Cześć, słodziaku. No i zniknął. Nagram też dla was po tym Garden of Banban 4. Jeśli się uda, to może nawet dwójeczkę będę ogrywał. I tak. Chyba teraz do Aquatic Sector powinniśmy się udać. Chwila. Ground Sector. Aquatic Sector będzie na oko gdzieś tu. Idziemy pod niekończącą się otchłanią.
Czy to będzie Aquatic Sector? No nie wiem. Czy ja w ogóle powinienem się udać teraz do Aquatic Sectora? I gdzie jesteśmy? Tak, jesteśmy w Aquatic Sector. Jakby nie było, chyba powinniśmy się tu udać. Tak, żółte szkło. Okej, także przywołajmy sobie drona. Tu. Jakby to zrobić? Okej, także dronik poleciał tu. To niech teraz sobie przyleci tu. Co się stało? Chyba coś zrobiłem źle albo zepsułem grę. Ale ewidentnie nie możemy tędy przejść, więc to było dziwne, ale przywołajmy tu drona. Nie, nie tu. Okej. Teraz jeszcze raz i ostrożnie. Muszę sobie wycelować. I on jakoś przelatuje przez tę szybę, a ja tam chyba muszę się dostać, na to wychodzi. Więc nie wiem, co się z tą grą stało, ale ewidentnie ja się tam nie dostanę. Bo dronik się nie słucha. Jeszcze raz, przywołajmy tu drona. Chyba że ja coś też mogę robić źle. Gdzie on jest? Okej, dronie tu. Dobra, przywołajmy go. Ach. To będzie koniec tego odcinka. Ja spróbuję się z tym uporać. Do zobaczenia.